Aha, no i fajnie, nie można ściągnąć z konta. Dzień dobry, witam ponownie. Wie pani co? Wystąpił problem z pani płatnością, nie można pobrać z karty środków i muszę zapytać, czy ma pani gotówkę, żeby opłacić.
Zaraz zobaczę, co z tą kartą, dobra?
Mhm, dobra. Ostatecznie pani zdecydowała się na zamknięcie zamówienia bez opłacenia. Kolejny raz jak będzie zamawiać z GLOVO, to będzie musiała zapłacić za to poprzednie zamówienie, za które nie udało się pobrać pieniędzy. sto trzydzieści i pięćdziesiąt groszy. Dobra. To jest tak. Dwa, trzy, cztery i pięć to jeszcze. No co ona mi dała? osiemdziesiąt złotych. Przepraszam, dała mi pani osiemdziesiąt złotych.
Jezu.
Jest taka pogoda, że...
Człowiek nie myśli w ogóle, przepraszam najmocniej.
No, dobra. Dzięki. Dzień dobry, kurier GLOVO z tej strony. Ja jestem tutaj na miejscu. Bardzo. Dzięki. O kurwa.
No, God! No, God, please, no!
No niezłe kurwa błędy. Jeżeli jest jakaś firma, która chciałaby pomóc mi ogarnąć ten rower, albo jest jakiś magik w Krakowie, to dajcie mi znać. Pamiętajcie o moim Instagramie, bo wrzucam tam czasami jakieś rzeczy spoza, spoza TikToka, spoza pracy i tak dalej, typu na przykład ile na Wolcie zarobiłem w, w godzinę.